Zaczynamy. Pierwsze starcie. Oczywiście Master w czerwonych spodenkach, w tych kolorowych, niebiesko-czarno, nieokreślonych Siergiej Radczenko.
Pamiętam, jak kilka dni po walce Szpilki z Radczenką rozmawiałem z Mateuszem Masternakiem i Masternak powiedział mi, wiesz co, ten Radczenko to by mi pasował stylowo, bo, bo ja lubię takich zawodników, którzy są dobrze wyszkoleni technicznie, owszem, ale dają ci miejsce, dają ci czas i generalnie możesz sobie to wszystko poukładać. Zobaczymy, czy faktycznie to miejsce i czas będzie dzisiaj Masternak w ringu miał.
Wspominał Siergiej Radczenko w magazynie Ring T V P Sport o tym, że no nie miał zbyt wiele czasu do tego, by przygotować się do tego pojedynku. Trzy tygodnie. Mówi, zrobiliśmy z moim obozem wszystko, maksymalnie to, co mogliśmy zrobić. No i mam nadzieję, że damy z Mateuszem dobrą walkę. Zdaję sobie sprawę, jakiego boksu w Polsce kibice oczekują i mówi, że mam nadzieję, że zgodnie z tymi oczekiwaniami sprostamy tym wyzwaniom.
No zdajmy sobie sprawę z tego, że Masternak też nie miał wiele czasu na przygotowania, bo w zasadzie również podobny okres.
Też tak, tak.
No pamiętamy tę decyzję, powrót na ringi boksu olimpijskiego, a teraz no taki semi-powrót do boksu zawodowego, no bo to walka oczywiście ośmiorundowa. Maciej Demel, wiceprezes Polskiego Związku Bokserskiego, wczoraj informował o tym, że P Z B właśnie planuje wejście w struktury boksu zawodowego, już takiego pełnego, i zobaczymy, jak to faktycznie w przyszłości będzie funkcjonowało.
A może być to naprawdę bardzo ciekawy projekt, który delikatnie może zamieszać na rynku polskich walk zawodowych.
No nie bez kozery Andrzej Wasilewski, a więc szef Knockout Promotions, przyjechał tutaj, żeby obserwować całą tę imprezę.
Zobaczymy. Jak powiedział, dostał zaproszenie na galę boksu, przyjechał, żeby pooglądać, zobaczyć. Biorąc, wracając do Mateusza Masternaka, obszerny i groźny jest ten lewy sierpowy, taki zaczepny troszeczkę w wykonaniu Siergieja Radczenki.
No jest to...
Ostatnia walka zawodowa Mastera, pamiętamy, dwudziestego przecież października dwa tysiące osiemnastego roku z Junielem Dorticosem przegrana walka jednogłośną decyzją sędziów w Orlando.
Tak, World Boxing Super Series.
Boxing Super Series
Bardzo dobra postawa, zwłaszcza na kanwie tego, co później Dorticos zrobił z Andrew Tabitim w Rydze.
z Andrew Tabitim.
Na razie Masternak faktycznie kontroluje przebieg pojedynku, uderzył dwa, trzy razy po dole. No przede wszystkim po Radczence musi uważać na lewą rękę. Lewy sierp, lewy hak to jest to, co Radczenko potrafi robić, ale przyjmuje teraz taką wymianę. Boks półdystansowy Mateusz Masternak.
Szuka dołu, szuka tego miejsca pod prawym łokciem Radczenki Master. Lewy prosty, bardzo ładnie, lewy prosty, dokładnie, drugi raz. Troszeczkę przestrzelony i znalazł prawy na dół. Ładnie zafunkcjonowała prawa ręka w półdystansie, potem błyskawicznie poszukał dołu. Różnicuje jak gdyby płaszczyzny uderzeń Mateusz Masternak. Znowu podwójny lewy prosty.
No są te momenty zrywów, w których faktycznie widać gdzieś ten...
Też na lewy sierp Radczenki, zwracać na to uwagę. Ładnie teraz lewy prosty zafunkcjonował, znowu lewy.
No, złapał delikatnie Mateusz Masternak lewym sierpowym Radczenkę, kiedy ten ruszył nieco do przodu.
A rzucił się ciałem, zauważ, że zostały nogi i nie miał wtedy kompletnie możliwości zareagowania Sergiej Radczenko. To skrupulatnie wykorzystał Mateusz Masternak. Aż bardzo ładnie zafunkcjonował ten lewy, cały czas pokrzykujący z narożnika Piotr Wilczewski zwraca na to uwagę, że lewy robi tutaj robotę i to faktycznie widać.
Jeden, drugi mocny lewy sierpowy teraz na ten cios właśnie nastawił się Masternak. Masternak prezentuje generalnie taki poukładany, naprawdę dobrze ułożony technicznie boks. No przecież to lata pracy ze świętej pamięci trenerem Andrzejem Gmitrukiem, później w Niemczech z, w grupie Wilfrida Sauerlanda. To spowodowało, że taki bagaż doświadczeń też sparingowych jest naprawdę duży po stronie Masternaka.
Dobrze ułożony lewy prosty u Mastera. Proszę. Także pięknie na odchyleniu, zejście z linii ciosu Sergieja Radczenki. A znakomicie, pięknie! Lewy i później prawy z góry, idealnie się wstrzelił Master.
No to był najmocniejszy cios w tej walce, chociaż to dopiero początek, ale ten prawy był naprawdę dość wyrazisty. No wiemy jedno, Radczenko oczywiście potrafi przyjąć cios, on jest pięściarzem naprawdę odpornym, no.
Jest twardy. Pokazał to choćby w walce z Cieślakiem, z Michałem Cieślakiem.
Tak, czy, czy w Rosji jak boksował, no to tam też y, były momentami ciężkie ciosy, a wszystko to był w stanie przetrwać Radczenko.
Przegrał sześć przecież pojedynków w karierze, ani jednego przed czasem. Znowu kolejny raz lewy, bardzo mocny na dół, kolejna lewa pod prawy łokieć. Często szuka tego miejsca na wątrobę.
Miała być walka z Bułgarem Radosławem Pantalajewem, medalistą Mistrzostw Świata, no ale turniej został zakończony przedwcześnie.
Przerwa, tak.
W boksie olimpijskim po tym powrocie Masternaka bilans sześć do jednego, poślizgnął się Siergiej Radczenko, tam jest mokro.
O! Tak, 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 mokro, tutaj jest rozlana woda w narożniku. To jest niebezpieczna sytuacja, bowiem łatwo kontuzję, skręcenie kolana w takim przypadku, kiedy ucieka noga. Kiedy poszukał teraz lewego na dół Siergiej Radczenko.
To rozwija się Master w momencie, kiedy zaczyna boksować na dość sporym pressingu, wówczas kiedy przyby, przypiera do lin Radczenkę.
No, lewy na lewy, tak zaczęli się panowie troszeczkę z dystansu bawić.
No bo zauważył Radczenko, że skoro tak skuteczny jest ten lewy Masternaka, to może ja też spróbuję w końcu uruchomić dość mocno lewą rękę, teraz z kolei lewy sierpowy.
No teraz poważniej faktycznie zaatakował Ukrainiec, schował się przed tymi ciosami Masternaka na korpus.
Podwójny lewy i później szukał prawego na dół Mateusz Masternak. No są próby różnych akcji ze strony Mateusza. Widać, to nie jest nastawienie się na jedną jakąś akcję, tylko szuka prawy na dół, lewy na dół, ewentualnie podwójny, potrójny lewy i potem szuka także prawej na górę, bądź tak przed momentem i kończy akcję często lewym na wątrobę.
Jeden, drugi, trzeci lewy prosty. To nie są mocne ciosy, ale to są ciosy widoczne i myślę też takie, które powodują irytację po prostu u Siergieja Radczenki. Masternak bił się o Mistrzostwo Świata, był zawodowym mistrzem Europy. Pytałem go kiedyś o to, czy nie czuje się po prostu niespełnionym sportowcem, no bo nie ma tego tytułu mistrza świata. On mówi, wiesz co, z jednej strony może tak, ale z drugiej mam wspaniałą rodzinę. Jako młody chłopak gdzieś tam postawiłem na boks, byłem na wielkich scenach w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, więc no chyba nie mam prawa jednak być niepocieszony.
Piotrek, mówimy o kimś, kto ma czterdzieści sześć zawodowych pojedynków stoczonych, czterdzieści jeden zwycięstw. Naprawdę przeboga-, przebogate doświadczenie zebrane z, ring, z ringu na całym świecie.
No w tej trzeciej rundzie Radczenko parę razy faktycznie Masternaka zaskoczył, tak jak teraz, wyprowadzając ten bezpośredni prawy, ale jednak koniec końców aktywniejszy jest Master.
Bardzo ładnie znowu ten podrugi, szczególnie drugi lewy prosty, który spowodował, że niemal poziomo ustawiła się głowa Siergieja Radczenko.
Poniżej pasa.
Tak, uderzenie poniżej pasa. Nie ma recepty na lewy prosty Siergiej Radczenko. Czysto trafia go Masternak.
Z tym tempem, które narzuciłeś od początku pojedynku.
Bo to, o czym też wspomina Piotr Wilczewski, że pojawił się dość spory luz w tych poczynaniach Mateusza Masternaka. Tak jak teraz, bardzo na luzie, z zaskoczenia wyprowadzony lewy prosty i kompletnie sobie z tym nie radzi Siergiej Radczenko. Pytanie, czy rzeczywiście to, o czym mówił Piotr Wilczewski, utrzymując to tempo, dotrzyma mu kroku Siergiej Radczenko.
No teraz podkręcił ładnie Ukrainiec i odpowiada swoimi ciosami prostymi.
O, na łokcie przyjął te ciosy Radczenko.
Trzeba uważać, bo czasem można sobie porozbijać ręce po prostu bijąc po łokciach.
Bardzo dobrze, że została ta prawa ręka przy szczęce u Mateusza Masternaka, bowiem groźna była ta kontra z lewej ręki.
Widać taką energetyczność w boksie Radczenki, kiedy on wchodzi cios na cios. No na to trzeba uważać na pewno. Nie ma sensu tutaj testować swojej szczęki, no bo widzimy, że jak Radczenko złapie wiatr w żagle, to staje się rywalem naprawdę niebezpiecznym.
Och.
Trzeba dbać tutaj o te narożniki, bo niestety
Tak, zdecydowanie. To już w drugim narożniku, w którym pośliznął się, drugi narożnik, w którym pośliznął się Siergiej Radczenko.
ta mata powoduje, że gdy jest tam woda, no to te buty po prostu się rozjeżdżają.
Znowu lewy prosty.
Odwrotna pozycja Radczenki, zwróćmy uwagę na to.
A podwójny lewy. Góra, dół i później prawy prosty.
Szukał takiego prawego z góry, on potrafi to robić. I kilku rywali już się o tym boleśnie przekonało we wcześniejszych zawodowych walkach Masternaka.
Ładnie zblokowany prawy. Lewy prosty. Ach, trafiony teraz dwoma mocnymi ciosami Siergiej Radczenko. Odczuł siłę tych ciosów.
Sprytnie uciekł spod tych lin, bo wiedział, że tam będzie zagrożenie wzrastało i spycha do defensywy Masternak Radczenkę po raz kolejny.
Zobacz, jak podkręcił mocno tempo Mateusz Masternak, to o czym mówił Piotr Wilczewski, ale tym razem jeszcze jak gdyby wzmocnił, zintensyfikował swoje poczynania w ringu. Były zawodowy mistrz Europy.
A to jest dopiero czwarta runda z zakontraktowanych ośmiu, to może oznaczać, że Radczenko musi się tutaj przygotować na coraz cięższe ciosy.
Ciężkie chwile.
Tak, ale odpowiedź Radczenki, <laughs> proszę bardzo, Masternak pokazuje, nie ma problemu.
Jestem rozluźniony, jestem luźny. No, próbuje tutaj Radczenko w jakiś sposób rozbić tę szczelną podwójną gardę, za jaką chowa się Mateusz Masternak. Na razie...
Ale to jest ta nauka niemieckiego boksu właśnie Masternaka, ten podwójny blok, który on potrafi robić, rozwija się fenomenalnie Masternak, no ale duży przyjął na rękawice.
Popatrz, ile siły! Ależ teraz z kolei lewy idealnie w drugie tempo wypuszczony. Kolejny raz odskakuje jak ping-pong dosłownie głowa Siergieja Radczenki.
Mocny na dół cios.
Ostatnie dziesięć sekund czwartego starcia, więc zbliżamy się do połowy tego pojedynku.
Druga połowa pojedynku Mateusza Masternaka w czerwonym narożniku z Siergiejem Radczenką. Pojawiają się pytania o rękawice. Obaj panowie boksują w dziesięciouncjowych rękawicach.
Był pomysł na najpierw na dwunastkę, ale obaj sami wybrali dziesięciouncjowe rękawice. Ach, znowu próbował poszukać prawej ręki Master, odpowiednio ustawiając się.
No może to jest taka szkoła Piotra Wilczewskiego. Mamy mało czasu na przygotowania, wychodzimy, jest w ringu dobrze, no bo przypomina mi się też walka Mariusza Wacha z Dillianem Whyte'em, kiedy pamiętamy, że Wach trenował niespełna dwa tygodnie, wyszedł i dał jedną z najlepszych walk w swojej karierze.
Też było niewiele czasu. Tak podpowiada Piotr Wilczewski z wody i cały czas siedzisz, cały czas siedzisz na nim, a więc wywierasz presję i robi to Mateusz Masternak.
Ależ ładny, znowu lewy.
No nie ma recepty i tej recepty nie znajdzie już Radczenko na to, żeby wyeliminować ten lewy prosty Masternaka.
Nie ma.
To wszystko należy po stronie Polaka właśnie.
Nie prosiło się o prawy na dół przed momentem, dosłownie kiedy starał się tak dystansować Radczenko. Był lewy, prawy, znowu nad lewą ręką swego rywala. Ładna akcja.
Radczenko u niego jest takim schematem, że jeżeli czuje niebezpieczeństwo u przeciwnika, to zaczyna boksować w coraz bardziej defensywny sposób. Zobaczymy, czy to będzie też widoczne właśnie w drugiej fazie rywalizacji z Masternakiem, który zaczyna przebijać się tymi ciosami z prawej ręki.
Ale zobacz, że od dłuższego czasu w, w tej rundzie chyba jeszcze ani razu. Dopiero to jest pierwsza akcja tak naprawdę Siergieja Radczenki, kiedy on rusza do przodu. Zepchnięty do głębokiej defensywy. Czeka na ruch Mateusza Masternaka. No a teraz trafiony, ale sugeruję, jest liczony przez y, trenera Macieja Dziurgota.
Sędzie, sędziego Dziurgota, tak.
A co ja powiedziałem?
Trenera.
Sędziego oczywiście. Macieja Dziurgota.
No zobaczymy, czy było poniżej pasa, czy po prostu odczuł ten cios Siergiej Radczenko.
Pasa.
Nie będzie chyba sprintu Masternaka w końcówce.
To był... Nie, ładnie, pięknie. Taki karcący lewy z dołu bity.
Mnie się podoba ten prawy z góry właśnie, który chce Masternak wkręcić w głowę rywala niemalże.
Znowu trafiony dwoma mocnymi, trzema ciosami Radczenko.
Tutaj a propos knockdownów, to rozmawialiśmy na ten temat. Walka jest punktowana w pełni w systemie.
I e, czarne z niebieskimi lampasami.
Mnie się podoba dzisiaj boks Mateusza Masternaka i, i kto wie, czy te, to przejście na boks zawodowy i takie nauczenie się znowu sprintu bokserskiego nie powoduje, że on jest trochę ciekawszy teraz w tych walkach na dłuższym dystansie.
Ale pamiętasz, kiedy Mateusz był u nas w magazynie Ring, on wspominał o tym, ile czasu zajęło mu tak naprawdę przestawienie się na troszeczkę inny styl boksowania, do którego był przystosowany, czy też przyzwyczajony od wielu, wielu lat swego pobytu na ringu amatorskim. To jest Masternak, który dużo częściej operuje lewą ręką. Przecież tak aktywna lewa ręka Mateusza Masternaka wcześniej czegoś takiego nie było.
I ciosy na dół to też jest to, na co trzeba zwrócić uwagę. Nie ma tutaj możliwości na prawą kontrę, coś co było takim znakiem charakterystycznym Mateusza Masternaka. Z prostego powodu, no Radczenko nie podejmuje szczególnego ryzyka w tej walce. Tak jak mówiłem, jeżeli on czuje zagrożenie, jeżeli on czuje, że jest od rywala wolniejszy, że jest po prostu słabszy, to zaczyna chować się za podwójną gardą, bazując jednak na pojedynczych uderzeniach, co widzimy przed momentem.
A jest słabszy w tym pojedynku i to zdecydowanie. Teraz nie zdążył schować się za podwójną gardą.
I przyjął mocne uderzenie, ależ pięknie, aż ze skrętem, spięty wyciągnięty ten cios przez Mateusza Masternaka.
Ależ pociągnął! No to jest właśnie ta techniczna maestria Mateusza Masternaka. Może maestria za dużo powiedziane, ale techniczne wyszkolenie, no bo w tych ciosach na dół widać taką złą intencję, pełen skręt, no i impet przede wszystkim.
Pięknie, unika tego ciosu, e, pozwala prześlizgiwać się po ramieniu e, temu uderzeniu, te, które wyprowadza Siergiej Radczenko po to, by później błyskawicznie uderzyć na dół. Podwójny lewy, później prawy na głowę i lewy na dół.
No z Ukrainą Mateusz Masternak zresztą ma dość mocne powiązania, bo przecież małżonka Daria pochodzi z Ukrainy. Przecież przygotowywał się do startu w Londynie, do tego turnieju kwalifikacyjnego w Nadwórnej na Ukrainie właśnie.
Na palcach jednej ręki można od dłuższego czasu policzyć ciosy, które stara się wyprowadzić Siergiej Radczenko. Aż ładnie lewy, potem prawym ustawił sobie Radczenkę, by strzelić bardzo mocnym lewym sierpem.
I różnicowanie tempa i siły ciosów to jest to, co Masternak potrafi. Lewy, króciutki, delikatny, prawy i mocne zakończenie lewym sierpowym.
Ach, teraz znakomita kombinacja. Prawy na dół, lewy prosty, lewy na dół i później prawy sierpowy. No przyjemnie się to naprawdę ogląda.
No to jest koncert Mateusza, który urządza tutaj na Siergieju Radczence. I co do tego nie mamy wątpliwości.
Zobacz, że bardzo dużo tych ciosów Radczenko przyjmuje na sztywno. Brakuje tego balansu, którym by neutralizował siłę uderzeń Mateusza Masternaka. Przez to ciosy Mastera to robią jeszcze większe spustoszenie. Och, to, na... to jest inny Mateusz Masternak niż ten, którego oglądaliśmy przed jego decyzją do przejścia na, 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 na stronę olimpijską, że się tak wyrażę. Ach, teraz wyrzucił łącznie z takim ruchem ciała do przodu, tym prawym, by wydłużyć ten cios i sięgnąć rywala. No i to się udało. Skoro mówimy, jesteśmy tutaj w teatrze i oglądamy ten spektakl, no to jest to teatr jednego aktora, to co tutaj widzimy. W roli głównej Mateusz Masternak.
Zraniony, zraniony jest Radczenko.
No, pokazuje, że znowu był to cios poniżej pasa. A Siergiej Radczenko tylko i wyłącznie w roli statysty. Ustawia sobie.
Też każda runda pokazuje, że Masternak ma różne rozwiązania ofensywne, bo o defensywie wiele nie możemy powiedzieć, bo ona nie jest sprawdzana w tej walce, ale w ofensywie naprawdę Masternak mi się podoba.
Ja myślę, że już tak ten zapał do pojedynku, do, do walki u Siergieja Radczenki tak bardzo mocno odpłynął. Jest w tej chwili skoncentrowany tylko i wyłącznie na obronie. Potężne ciosy w tej chwili na korpus.
Jeszcze Piotr Wilczewski mobilizuje Mateusza Masternaka, żeby nie było momentów przestoju, żeby właśnie zachował taką regularność, którą obserwowaliśmy w szóstym starciu chociażby.
Ale mówi też, że dajesz momenty przestoju dla Radczenki od sapania, kiedy jesteś za blisko. Faktycznie w momencie wejścia tutaj, kiedy nie ma miejsca na zadanie ciosu, no, tam Radczenko łapie ten, to powietrze, a dokładnie trzymać taki dystans i punktować jak do tej pory. Lewy prosty.
Kiedy trzeba, widzimy, Masternak ustawi sobie odpowiednio blok, przyjmie te ciosy Radczenki na lewą rękawicę, na prawą rękawicę, a potem odpowiada.
O, teraz trafiony lewym. Zatańczył na nogach Siergiej Radczenko. czterdzieści sekund do końca siódmego starcia.
No chce oczywiście tym klinczem też już zabierać czas Mateuszowi.
Ależ teraz przedarł się.
Radczenko podbródkowy!
No, krzyczy Piotr Wilczewski, prawy doszedł.
I to była pierwsza taka próba właśnie ciosu podbródkowego w momencie, kiedy zepchnięty do obrony jest Siergiej Radczenko.
A też ten profesjonalizm Mastera, nie podpala się, spokojnie patrzy. Mimo tego, kiedy trafił rywala, to jeszcze nie jest ten moment, żeby ruszyć z frontalnym atakiem Mateusza Masternaka, jakby troszeczkę odmienionego po tej przy, przygodzie, dwuletniej przerwie i przygodzie z boksem olimpijskim. Szybszy, dynamiczniejszy, ładnie operujący lewą ręką, naprawdę z przyjemnością się go ogląda.
I to po tak krótkim czasie przygotowań teraz podjęli obaj ryzyko. Trafił Masternak, Radczenko też tam szukał swojej szansy. Chyba będzie chciał Mateusz tutaj definitywnie sprawę rozstrzygnąć w ósmej rundzie.
Groźna jest ta prawa Mateusza, doskonale potrafił stawić sobie rywala lewą ręką. Ten lewy prosty jest zabójczy, morderczy. Zresztą co znaczy lewy prosty, to w historii polskiego boksu zawodowego pokazywał Dariusz Michalczewski.
I zobaczmy, jaki rześki jest Masternak w ósmej rundzie.
Jest o trzy tempa mocniejszy Mateusz Masternak. Stwierdził e, sędzia Maciej Dziurkot, że to nie było po, po ciosie, że pośliznął się Siergiej Radczenka, więc nie ma tutaj liczenia.
To było pchnięcie nawet Mateusza Masternaka. Gdzieś tam był blisko Radczenko, chciał go odepchnąć, odepchnął i kontynuuje atak.
Ale zobacz, ósma runda i przed momentem ten atak, który oglądaliśmy, to było sześć ciosów złożonych w kombinacji bite w różnych płaszczyznach.
No teraz już z takim impetem naprawdę Mateusz wpadł w Radczenkę. To jest sygnał, że szuka Masternak tego prawego kończącego, czyli zrobić to, czego się nikomu do tej pory nie udało, czyli znokautować Siergieja Radczenkę.
Półtorej minuty do końca tego pojedynku. Teraz gdzieś pod lewy łokieć mierzył Siergiej Radczenko. Ach, krótki, prawy ze skrętem gdzieś tam w tym zwarciu.
Mówiłem o tym, że ta walka Masternak-Radczenko jest najciekawszą walką w Polsce po odmrożeniu boksu. Mamy tego dowód, ale przede wszystkim jest to zasługa Mateusza Masternaka.
A czy... Tak, oczywiście, że tak. Mateusz Masternak, mówiłem, oglądamy teatr jednego aktora. No, Siergiej Radczenko niemal na wszystko pozwala Mateuszowi Masternakowi, ale to jest też fakt, on nie potrafi znaleźć recepty na jakiekolwiek akcje Masternaka.
Ale po pozwala gdzieś tak od trzeciej rundy, trzeciej, czwartej, kiedy zdał sobie sprawę definitywnie z tego, że po prostu nie jest na sportowym poziomie Mateusza Masternaka.
Poszukał prawej, mocnej prawej Mateusz Masternak, ale przyjął w odpowiedzi ten cios i próbował skontrować Siergiej Radczenko, jak gdyby chciał Ukrainiec zostawić dobre wrażenie jeszcze w końcówce tej ósmej rundy.
A i tu zabrakło wyjścia prawym, bo była kombinacja ciosów na korpus, ale Radczenko też pokazuje, że jednak trochę sił zostało, pomimo tej ósmej rundy.
No słuchaj się, siedemnaście czy piętnaście sekund do końca w tej chwili, to dlaczego nie podjąć teraz wyzwania i taka ringowa wojna na koniec, wyrzucić rękawice.
Pamiętamy ostatnią rundę walki ze Szpilką, prawda?
To, oczywiście.
No tam były <laughs> fajerwerki na cztery ręce.
Koniec ośmiorundowego pojedynku.